W kraju o totalitarnym reżimie, gdzie jedno niewłaściwie wypowiedziane słowo może skończyć się więzieniem, jesteście bezsilni, aby cokolwiek zmienić.
In a country with totalitarian regime, where a single misplaced word can land you in prison, you are powerless to change anything.
Dlatego wy, naukowcy, jesteście zmuszeni mówić to, czego wymaga od was propaganda.
That is why you scientists are forced to say what the propaganda demands of you. You have simply become the talking heads of the F S B.
Staliście się jedynie mówiącymi głowami F S B.
They tried to silence us too, because their masters disliked this truth,
Oni także próbowali nas uciszyć, ponieważ ich panom nie spodobała się ta prawda o klimacie, która zagrała ich totalnej władzy.
total power.
Gdy nie udało im się zmusić nas do współudziału, zdyskredytowali nas, zdelegalizowali i wyrzucili ALLATRA z kraju.
Then when they failed to force our complicity, they discredited us, outvoted us, and expelled ALLATRA from the country.
W istocie wygnali jedynych ludzi, którzy dzięki wieloletnim badaniom rozumieją przyczyny tego ostrego kryzysu klimatycznego i wiedzą, jakie konkretne kroki należy podjąć, aby go przezwyciężyć.
Essentially, they drove out the only people who, thanks to many years of research, understand the causes of this acute climate crisis and know the tangible steps that need to be taken to resolve it. To this day, the remaining former ALLATRA volunteers in Russia continue to face persecution and
Do dziś byli wolontariusze ALLATRA, którzy pozostali w Rosji, są prześladowani, a nawet torturowani.
so believe me, Russian colleagues, I understand your situation better than anyone else.
Dlatego uwierzcie mi, drodzy rosyjscy koledzy, rozumiem waszą sytuację jak mało kto. Ale pamiętajcie, naukowcy to nie politycy.
But remember that scientists are not politicians. They must be held accountable for their word.
Muszą odpowiadać za swoje słowa.
Instead of blatantly lying and denying the threat, it would be better to simply remain silent.
Zamiast jawnie kłamać i zaprzeczać istnieniu zagrożenia, lepiej po prostu zachować milczenie.
Find some reason not to give deceitful comments.
Znajdźcie powód, aby nie wygłaszać tych fałszywych komentarzy.
Fall ill.
Zachorujcie, opuśćcie konferencję lub wywiad.
Miss the conference or
To będzie lepsze niż rozpowszechnianie kłamstw, które wkrótce zaszkodzą zarówno wam, jak i waszym bliskim.
It will be far better than spreading lies that very soon you and your loved ones.